Od ponad dwudziestu lat Centrum G D Poland, nazywane chińskim centrum handlowym, jest największą w Europie Środkowo-Wschodniej hurtownią towarów pochodzenia azjatyckiego. Prezydent Xi Jinping podczas wizyty w Polsce otworzył nowy etap w stosunkach chińsko-polskich, zapowiadając powstanie nowego jedwabnego szlaku. Polska ma w nim odgrywać ważną rolę. Dotychczas pociągi z Chin przewoziły towary do Polski, teraz wracając mają wieźć do Chin polskie towary. Z tego powodu Centrum G D Poland zamierza przeznaczyć część swojej powierzchni na stoiska polskich producentów, których produkty trafiać mają do Chin. Docelowo ma być to około dziesięć tysięcy metrów kwadratowych. Chińscy klienci zgłaszają duże zapotrzebowanie na polskie produkty, których mocną stroną jest świetna jakość i konkurencyjne ceny. Nasze centrum odwiedzają klienci z Chin, ale także z Rosji, Ukrainy, krajów nadbałtyckich i innych. Posiadamy bazę chińskich handlowców, którym będziesz mógł zaprezentować swoje towary. Chiny są ogromnym rynkiem zbytu, to ponad miliard trzysta milionów konsumentów, a rosnąca grupa zamożnych klientów potrzebuje coraz więcej dobrych i sprawdzonych produktów z importu.
G D Poland działa w Polsce ponad dwudziestu lat. Mamy na miejscu tysiąc doświadczonych handlowców z Chin. Podpisaliśmy umowę z bliźniaczym centrum w Chinach, do którego mogą również trafić Twoje produkty. A tam czekają już importerzy z całych Chin.
Nowoczesne centrum w Yiwu to idealne miejsce docelowe dla polskich towarów. Dzięki niemu Jedwabny Szlak wiedzie z Warszawy prosto do Chin.
Jesteśmy wiarygodnym partnerem. Z nami będzie Ci łatwiej wyjść na chiński rynek. Zapraszamy do współpracy.
Współpracuj z G D. Razem przeskoczymy Wielki Mur.